Renault Trafic, Opel Vivaro, Fiat Talento, silnik 1.6, zatarty zawór EGR. On tam siedzi w takiej dziurze, dosyć ciężko jest go wyjąć, ale jest to w dosyć łatwy sposób sam EGR naprawić i wyczyścić go, żeby... O, widzicie? On nie wraca na swoją pozycję. Ta sprężyna powinna go odciągać z powrotem. A on staje i nie wraca.
Tak, taką kupę, no.
Zawór wyczyszczony, ładniutko. Wraca do swojej pozycji. Ja to czyszczę naftą. Najlepiej się nadaje do tego. Składamy i jeździmy dalej. Tu nie ma nic skomplikowanego w tym. Jest silniczek, tu w środku jeszcze jest taka zębateczka między silniczkiem a zaworem. I tu się nic nie może popsuć w tym. Pokryweczka, tu jest taka sprężynka. Trzeba uważać, ona masuje tam, żeby jej nie zgubić.